Masa atomowa. Atomy nie tylko są małe, ale również bardzo lekkie. Masa atomu jest rzędu dziesięć do minus dwudziestej czwartej grama. Zapisywanie takich mas atomowych byłoby bardzo niewygodne. W związku z tym chemicy w połowie dwudziestego wieku umówili się stworzyć własną jednostkę jeden U, tak zwany unit. I teraz jeden unit, jedno U wynosi jeden przecinek sześćdziesiąt siedem razy dziesięć do minus dwudziestej czwartej grama. I tyle wynosi jedno U. Czyli podsumowując, masa atomowa to masa atomu wyrażona w U. W U, czyli w tych unitach. Gdzie znaleźć taką masę atomową? Oczywiście w układzie okresowym. Mamy tutaj fragment układu okresowego. Popatrzmy, które liczby to są te masy atomowe. O, te tutaj. To są masy atomowe. Czyli otwierając układ okresowy, który jest na końcu każdego podręcznika do chemii, możemy wyczytać masy atomowe. I tak, masa atomowa siarki wynosi, patrzymy, trzydzieści dwa przecinek zero sześćdziesiąt pięć U. Masa atomowa tlenu, o, tu jest tlen, prawda? Wynosi piętnaście przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcznych U, czy masa atomowa na przykład fluoru wynosi, o, proszę bardzo, osiemnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. osiemnaście przecinek dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem U. Oczywiście w praktyce używa się przybliżonych wielkości, czyli masa siarki w przybliżeniu jest trzydzieści dwa U, masa, masa tlenu szesnaście U, a masa fluoru jest dziewiętnaście U.
Gdyby się jednak ktoś zaciął, że chce podać masę atomu w gramach, to trzeba wtedy przeliczyć, że jedno U to jest jeden przecinek sześćdziesiąt siedem razy dziesięć do minus dwudziestej czwartej grama, czyli naszą masę atomową należy pomnożyć przez jeden przecinek sześćdziesiąt siedem razy dziesięć do minus dwudziestej czwartej grama i mamy, że jeden atom siarki ma masę pięćdziesiąt trzy przecinek czterdzieści cztery razy dziesięć do minus dwudziestej czwartej grama. I tak samo z każdym innym atomem możemy postąpić i mając układ okresowy i masy atomowe, możemy obliczyć masę dowolnego atomu we wszechświecie.